I kolejny mecz turnieju Tarnovia Tarnów, Zamek Grodziec. No, no, to może być trudny przeciwnik. I tym razem zacznie drużyna Tarnovii ten mecz. I rozpoczęliśmy Fido do Jasia Strzałkowskiego, a teraz Łukasz Piszczek. Łukasz Piszczek powalczył o piłkę. Będzie aut dla Tarnovii. Jasiu Strzałkowski, Łukasz Piszczek. Niedobrze tam Wadas powalczył, jest yy, Maksiu Zięba. Traci piłkę. Uderzenie po linii, aut dla Tarnovii. Błąd, źle rzucił Fido tę piłkę z autu, tracimy ją. I na szczęście za mocno zagrywają sobie też zawodnicy Zamku Grodziec i wychodzimy. Ja chcę tutaj powalczył o piłkę Fido, jest tam Bator, jest Wadas, wybijamy tą piłkę tylko na chwilę, faulowany zawodnik Sten. Nie ust... Nie ustawiajcie! Nie! Niebezpieczny strzał! No i traci piłkę. Próbował tam przejść, przejmujemy piłkę. Yy, Zięba. Zięba niestety, tracimy ją niebezpiecznie pod naszą bramką. Strzał obok bramki.
Tylko się odsunął. Ona, ale ona długo leciała.
I zaczynamy. Długie zagranie do Jasia Strzałkowskiego, Dominik, ale łapie piłkę bramkarz. Też długie, wykopana piłka. No.
Ale dobrze, dobrze.
Zgrana piłka niebezpiecznie. Łapie piłkę Dominik. Długie zagranie. Przejmuje Łukasz Piszczek tą piłkę. Będzie aut dla Tarnovii.
Jasiek Strzałkowski, teraz próba strzału, wybita mu, wybili mu piłkę spod nóg zawodnicy, niebezpiecznie po... będzie, no chyba za mocne zagranie na szczęście i z autu, z autu drużyna Tarnovii.
Dość wysoko, dość wysoko!
Ej, wyjdźcie mu! Piszczek. Aut dla Tarnovii. Dla Tarnovii bierz Łukasz!
Igor, bo stoisz trzy metry od niego. Chodź szybciej, chodź!
Łukasz Piszczek wrzucił tą piłkę, ale niedokładnie. Jeszcze Łukasz, długie zagranie w kierunku Maksia Zięby. Maksiu nie, nie przeszła ta piłka. Fido. No walczymy o tą piłkę. Jest tam Maksiu, powalczył. Będzie aut dla zawodników z Grodzica. Długie zagranie. Mieszko Bator walczy tam o piłkę. Teraz Jasiu Strzałkowski do Maksia Zięby. Jeszcze walczymy, jeszcze walczymy. Nie, nie może łapać tym razem bramkarz z Grodzica. Rozegrywają tą piłkę. Dobrze, Wiktor Wadas tu zablokował. Wyrzucona piłka jest Fido, Fido świetnie. Adaś teraz zagrywa, teraz Jaś Strzałkowski, Piszczek i w bramkarza. Jeszcze Łukasz, tylko rzut rożny dla Tarnovii. Rzut rożny dla drużyny Tarnovii. Środkowanie, Fido. Łapie bramkarz, długa piłka, długa piłka, niebezpiecznie. Wyszedł tam Dominik, fauluje zawodnika, no będzie chyba kara. To za... Zawodnika zmień albo Mieszko do bramki. Niestety będzie tym razem niebezpiecznie. Niebezpiecznie tam pod naszą bramką Piszczek wybija tą piłkę. Będzie out, czy zdążą? Zdążyli. Yy, będzie out dla Zamku Grodziec. Niestety kara dwóch minut dla Dominika za ten faul poza polem karnym. Na razie gramy w osłabieniu. Musimy wybronić chwilę tę sytuację. Wchodzi do bramki Dominik.
Czyli nie ma wykluczenia minutowego?
Zmiana teraz dobrze Jaś Strzałkowski. Nie ma kar minutowych, to tylko kara dla Dominika była, więc i tak graliśmy w pełnym składzie. Teraz piłka do tyłu, może powalczymy. Wadas przejmie tą piłkę, teraz Piszczek. Rzut wolny dla... Wiktor, spróbuj trafić w bramkę. Adaś bramkę. Rzut wolny, Adaś Fido. O, dobry strzał. Wypluł to bramkarz. Wybijają piłkę jeszcze Fido.
Brawo, jeszcze.
Jeszcze zdąży Fido, nie zdążył, ale jest tu Bator. Bator, o, będzie kanał. No, Jasiu Strzałkowski przejął tą piłkę. Jest tam dobrze, próbował zagrać do Maksia Zięby, ale piłka ucieka poza obręb gry i jest out dla Zamku Grodziec. Wyrównany mecz. No, myślę, że tutaj jedna bramka może zmienić obraz tego meczu. Ta piłka Mieszko wybija piłkę. Teraz Jaś Strzałkowski ma trochę miejsca. Jasiek, dobre zagranie do Marcela Szczęcha. Marcel Szczęch przegrał ten pojedynek i będzie out dla drużyny Zamku Grodziec. Piłka. Wiktor Wadas, dobre zagranie. Fido. Błąd teraz. Brak komunikacji. Jest piłka, jest szansa, Marcel powalczy o tą piłkę. No. Niestety zawodnicy z Grodzica teraz dobrze Mieszko. Może pierwszy będzie Fido, nie zdążył niestety. Dośrodkowanie niebezpiecznie pod naszą bramką Fido. Nie, to Wadas wybija na rzut rożny.
Marcel Szczęch teraz dobrze do Mieszko Batora, Mieszko do Dominika, Dominik wybija tą piłkę, dłuższe zagranie. Jeszcze tam obrońcy, jeszcze Mieszko przejmuje tą piłkę. Jaki ping-pong się zrobił, niebezpiecznie strzał obok bramki i od bramki. Teraz szansa dla Tarnovii, walczy tam Marcel Szczęch i tylko aut dla Tarnovii. dziewięć minut do końca meczu. zero do zera. Wysoka piłka, będzie niebezpiecznie. No nabiegał się tam zawodnik z Zamku Grodziec i będzie piłka od bramki. Już. Dominik, dobre, dobra próba zagrania, ale przejmują to zawodnicy z Grodźca. Teraz Fido, Fido, dobrze, do Wadasa, Wadas. Próba rozegrania piłki udała się, no ale Marcel troszkę tam obrońcy lepsi od niego. Mm, jeszcze mamy aut, jeszcze Bruno Lechowicz. Bruno do Fidy, Fido walczy o tą piłkę i jeszcze aut dla Tarnovii. Jeszcze aut dla Tarnovii, jeszcze raz Bruno. Jednak tym razem Fido będzie wykonywał Adaś. Adaś wziął piłkę, nie ma za bardzo z kim zagrać. Dośrodkowanie, jeszcze dobre zagranie, jeszcze walczy tam Bruno Lechowicz. I od bramki drużyna Zamek Grodziec. Długie zagranie. Przejmują to zawodnicy z Grodźca niebezpiecznie pod naszą bramką. By... Dobrze wrócił Mieszko Bator, jeszcze niebezpiecznie, jeszcze dobry strzał, ale nad poprzeczką. No, niepilnowany zawodnik. Już rozgrywamy piłkę. Bator. Do Dominika, Dominik, dobrze do Lechowicza, Lechowicz. Mamy aut, wrzucona piłka. Jeszcze Wiktor Wadas, powalczyliśmy o tą piłkę, ale Fido dobrze powalczył o tą piłkę, niebezpiecznie. Bator, no teraz Dominik wybija piłkę. Mamy zmianę, wchodzi Kacper Katra.
Dośrodkowanie niebezpiecznie pod naszą bramką. I tym razem Wiktor wyblokował ten strzał.
Już tam idzie. Po akcji, jak będziemy mieli piłkę, po akcji. Zamknij jeszcze. Po co to w dwóch?
Fido, wybijamy tę piłkę, próba strzału niebezpiecznie. Bator, Fido, teraz Lechowicz, długa piłka. Trzy. Zagrana ta piłka, ale mamy szansę ją przejąć. Jest Lechowicz, tylko out. Out dla... Zagrana ta piłka. Dośrodkowanie. Niebezpiecznie, Bator wybija tą piłkę. Fido dobrze blokuje, dobrze blokuje. Niebezpiecznie jest tam Bator, ale teraz błąd. I Wadas blokuje ten strzał. No, bronimy się w tym meczu teraz. Jest taki fragment, gdzie niestety musimy się bronić.
Kuba, cofnij, bo znowu Kuba cofnij! Kuba, cofnij!
Długie zagranie.
Graj, graj, bo jest sam!
Niebezpiecznie i gol.
Brawo!
jeden zero dla drużyny Zamku Grodziec w tym meczu. Eee, my gramy Katra, Wadas.
Tak, podejście, tak, podejście, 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 podejście.
Eee,
O, do boku, Karol. Ciao.
walczymy. Jasiek, idź przeproś, Jasiek! Jasiu, piłka atakuj, nie zawodnika.
Iki, Iki, do środka. Czekaj, nie, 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 Eryk, chodź. Chodź, Eryk, wykonaj.
cztery minuty do końca meczu. Przegrywamy z Zamkiem Grodziec jeden do zera.
Kuba, żyj.
Gdzie tam rzucenie piłki, niebezpiecznie. I dwa zero, nie? A, piłka obok bramki. Eee, już Dominik, już prostopadłe zagranie, nie zdąży do niej chyba. Jest Jasiu. Piszczek, łapie bramkarz.
Przeproś, Jasiu, bo to niechcący było, ja wiem, no. Mamy długie, długie zagranie, jest tutaj Wadas. Wyszedł, ale mamy out. Do Łukasza Piszczka, Łukasz Piszczek. Jeszcze Łukasz coś próbuje zrobić z tej sytuacji. Ale będzie rzut od bramki, choć mógł być aut dla Tarnovii. Dwie i pół minuty do końca meczu. Strzał obok bramki.
Uważaj, Karol, czuby idą!
Dominik, dobrze teraz do, do Jasia, teraz Katra do Strzałkowskiego. Dobrze było teraz długa piłka, długa piłka. I Dominik, Dominik długie, zag długie zagranie, ale tracimy tą piłkę. Dawaj długo! Przejdzie, nie przejdzie ta piłka.
Heidi, ale patrz na piłkę, a nie do przodu!
Wadas, Piszczek, tracimy piłkę. Nie łapie piłkę Dominik. Jeszcze szansa, jeszcze. Zagranie do Łukasza Piszczka. Dominik zagrywa, ale Łukasz traci piłkę.
Heidi, nie puszczaj mi piłki!
Wiktor Wadas jeszcze, jeszcze próba strzału. Odbija to Fido. Minuta do końca.
Karol, czekaj, Karol, zamknięcie ktoś!
Dośrodkowanie, głowa i jeszcze ostatnia akcja. Jeszcze mamy szansę. Jeszcze pięćdziesiąt sekund do końca. Długie zagranie. Jasiu Strzałkowski do Zięby. Zięba. No i strata piłki niestety. Jeszcze walczymy. Wadas. Fido. Zięba.
Bobereska powalczyło piłkę, jeszcze Fido, jeszcze Fido. Prostopadła piłka. Szybko! Rzucona piłka, jeszcze szansa. Jeszcze Jasiu Strzałkowski. Próba strzału. Broni bramkarz i to będzie koniec tego meczu. Jeszcze długa piłka, jeszcze sędzia nie przerwał, jeszcze szansa dla drużyny z Grodźca.
Dawajcie! Karol! Karol!
Rzut rożny niestety.
Karol Krzempek, grajcie krótki!
Rzut rożny już jest po czasie, już chyba na niewiele sędzia pozwoli w tym meczu. Jeszcze szansa dla Tarnovii teraz. Wyższy aut. Szkoda, bo była szansa. Jeszcze sędzia nie przerywa gry. Jeszcze. Jeszcze ten. No idźcie, bo przegrywamy. Długa. Jeszcze szansa. Jeszcze powalczymy. Jeszcze Wiktor. Wiktor Wadas. Szansa. Jeszcze ostatnia akcja. Jeszcze Jasiu Strzałkowski. I obrońcy górą. Niestety. Jeszcze nie koniec. Zięba. Zięba utrzymał się przy piłce. Rzut rożny. Jednak piłka od bramki i to już chyba będzie koniec, czy, czy nie będzie? No tak, to już po tym wznowieniu sędzia zakończy mecz. Tak więc w tym meczu niestety jeszcze, jeszcze puścił sędzia grę. Jeszcze szansa i gol nie.
Heidi! Heidi!
Nie koń. Długa piłka wybita. No, pozwala sędzia na dużo. I to jest koniec tego meczu. Przegrywamy jeden zero, yy, no ale trzeba przyznać, że drużyna z Grodźca zasłużenie wygrywa ten mecz. Daj sędziemu piłkę. Sędziemu daj. Teraz będzie dłuższa przerwa. Yy, za około czterdzieści minut następny mecz yy, Tarnovii.